Na Wall Street jest takie stare powiedzenie. Istnieje wiele możliwych powodów, aby sprzedać akcje, ale tylko jeden powód, aby je kupić. Jeśli się nad tym zastanowić, akcje można sprzedać z wielu powodów. Czy to na przykład, nie wiem, zaliczka na dom, nagły jakiś wypadek taki zdrowotny, czy po prostu zwykła realizacja zysków. Ale w przypadku wykorzystania tych ciężko zarobionych pieniędzy na zakup jakiejś akcji, no to powód jest właśnie tylko jeden. To znaczy, że oczekujesz, że cena akcji wzrośnie. Natomiast ja nazywam się Miłosz Grudzień, a przed Tobą Finansowa Rozkmina z opracowaniem ponad 4000 przypadków insider tradingu z ostatnich mniej więcej 4 lat, ich porównanie względem szerszego rynku, a dokładnie indeksu S&P 500, który zrzesza 500 największych spółek na giełdzie amerykańskiej. Ale dobra, zaczniemy sobie od kontekstu, potem przejdziemy do analizy. Czyli czym w ogóle jest ten insider trading? Mówiąc prosto, to handel akcjami, które co ważne są notowane na giełdzie, przez osobę, która posiada dostęp do informacji poufnych na temat tej spółki, no i wykorzystuje je na swoją korzyść. Generalnie warto też pamiętać, że z zasady jest to nielegalne w takich krajach jak no jak właśnie USA, czy na przykład Polska, no bo wychodzi się z takiego założenia, że uczestniczenie w tym rynku szerokim powinno być równe dla wszystkich i na zasadach takich przejrzystych. I tak jak już wspomniałem, insider trading wymaga dostępu do informacji poufnych. Warto jednak wspomnieć, że oczywiście często stosują go właśnie tak zwani insiderzy, ale warto pamiętać, że mimo to, że ktoś jest na wysokim szczeblu, dalej może tymi akcjami handlować, jednak musi to zgłaszać, ale to zaraz wszystko sobie opowiemy. No właśnie, kim są ci insiderzy? To osoby zatrudnione w danej spółce, no najczęściej właśnie na takim naprawdę wysokim szczeblu. No bo nie trudno, myślę, też sobie wyobrazić, że tacy insiderzy jak wszelcy dyrektorzy, wiceprezesi, członkowie zarządu i tak dalej mogą lepiej rozumieć firmę i mieć lepsze i dokładniejsze oczekiwania względem i przyszłych wyników spółki niż tacy, nazwijmy to, pospolici analitycy finansowi i inwestorzy indywidualni, detaliczni, no, którzy jednak pracują tylko na podstawie publicznie dostępnych danych. Jeśli więc ci dobrze poinformowani inwestorzy dokonują jakichś znaczących zakupów akcji, no to czy oznacza to, że cena akcji wkrótce wzrośnie? Tak też powiedzmy sobie na pytanie, czy można pokonać rynek, śledząc zakup akcji dokonywanych przez osoby mające dostęp do informacji poufnych? Dane do analizy, do której zaraz przejdę, pochodzą z serwisu openinsider.com. Jest to taka bezpłatna strona, która śledzi wszystkie transakcje zgłaszane na formularzu czwartym SEC, pisane SEC. Ten formularz to po prostu forma zgłoszenia, że insider sprzedaje lub kupuje akcje.
Ma być on wypełniony w ciągu 2 dni od transakcji, chociaż na tej stronie znajduje się wiele transakcji, które są codziennie zgłaszane do SEC. Dane akurat do tej analizy zostały dość dobrze ustandaryzowane, to znaczy uwzględnione zostały tylko transakcje dokonane przez dyrektorów, wiceprezesów i prezesów, no czyli po prostu osoby, które mają naprawdę taki znaczący, kluczowy wpływ na strategię i działalność firmy. Minimalna wartość transakcji, która została rozważona, to 100 tysięcy dolarów, a same transakcje to tylko stricte zakupy akcji, to znaczy ta transakcja nie może być dotacją, jakimś prezentem czy zakupem w związku z wygaśnięciem opcji. Dane finansowe wykorzystane w tej analizie pochodzą z serwisu Yahoo Finance. No i od razu zaznaczam, że to nie ja jestem oryginalnym autorem tej analizy, tylko użytkownik Nobjos, Nobios, NOBJOS z Reddita, jakkolwiek się to czyta, tego nigdy się nie dowiem. Ma on dużo, nazwijmy to, takich alternatywnych analiz. Jeśli chcesz zobaczyć ich konkretne dane, na których ta analiza została wykonana, to napisz do mnie na Instagramie, to wszystko podeślę. W każdym razie przejdźmy do analizy. Przyszedł czas na analizę insider tradingu. Zaskakujące jest to, że gdybyś naśladował transakcje, które byłyby efektem insider tradingu, pobiłbyś indeks S&P 500 we wszystkich 5 różnych przedziałach czasowych, niezależnie czy inwestujesz na tydzień, na miesiąc, na 3 czy 6 miesięcy, czy na cały rok. I wyniki z tego badanego okresu teraz wyświetlą Ci się na ekranie. I wygenerowana alfa, czyli o ile insider trading był lepszy niż ten szerszy rynek, też wzrastała razem z czasem. Insider trading pobił S&P 500 o 17,6% w okresie jednego roku. To naprawdę dużo. Ale tutaj trzeba zaznaczyć, liczba transakcji, które przyniosły zyski, to już inna historia. W porównaniu z transakcjami na S&P 500, mniejsza liczba transakcji przyniosłaby zyski w przypadku naśladowania insider tradingu. I kluczowy wniosek jest tutaj taki, że chociaż szanse na osiągnięcie zysku są niższe, to kiedy już zarabiasz, to zarabiasz znacznie więcej niż ten szeroki rynek. I myślę, że jest to bardzo ciekawa obserwacja w kontekście insider tradingu ogólnie. Warto wspomnieć, że analizowane dane były jednak trochę ograniczone, bo tak jak wspomniałem, ograniczyliśmy się tutaj do lat 2017-2021, kiedy rynek, no, pomimo tych pewnych turbulencji, jak chociażby marzec 2020, radził sobie całkiem dobrze. No a patrząc na ten zbiór danych, widać tam całkiem znaczący udział spółek o raczej mniejszej kapitalizacji, a kursy akcji takich firm są raczej bardziej niestabilne, bardziej zmienne. W opisie pod filmem, zaraz obok linka do mojego Instagrama, zostawiam Ci też dwa fajne artykuły, które pokazują bardziej takie Naukowe, nazwijmy to, i jeszcze szersze podejście do takich analiz, no, które też od razu Cię zdradzę, spoiler alert, też potwierdziły, że insider trading radzi sobie lepiej niż rynek. Oczywiście może się to wydać całkiem, no ma to sens, tak, że jeżeli ktoś ma jakąś wiedzę, to po prostu z niej korzysta. No jednak jak widzisz, my też możemy z niej korzystać. No też poza tym zazwyczaj zakupy dokonywane przez insiderów są też wykorzystywane do oceny ogólnego sentymentu do rynku. To jest też ich bardzo ciekawa funkcja. To znaczy stosunkowo bardzo wysoki odsetek sprzedających w stosunku do kupujących, no oznacza, że osoby mające dostęp do tych informacji poufnych tracą zaufanie do akcji danej spółki, czy w ogóle na przykład do całej branży, czy na przykład koniunktury. I po prostu nadszedł czas, aby wycofać się z tego rynku. Czyli podsumowując, analiza ta pokazuje, że pojedyncze transakcje mogą być wykorzystywane do znajdowania akcji, które warto kupić, przyglądając się temu, co robią insiderzy. Myślę, że warto to traktować jedynie jako taki wstęp do tematu i do wszelkich takich rozważań, bo ten formularz 4 SEC zawiera masę informacji, także możesz też oczywiście śmiało przeprowadzać swoje analizy, chociażby za pomocą strony, o której wspomniałem przed chwilą, to znaczy openinsider.com, dane finansowe brane na przykład z tego Yahoo Finance i w ten sposób wypracowane dane, analizy możesz wdrożyć lub nie, w zależności oczywiście od Twojego stylu inwestycyjnego. Jednak myślę już tak ogólnie, że zanim zainwestujesz w konkretne akcje, warto chociaż sprawdzić, jak działają ci insiderzy. No bo w końcu ostatecznie każdy na tym rynku chce jak najmniej stracić, no a jak najwięcej zarobić, prawda? I tym jakże dogłębnym truizmem kończę tą finansową rozkminę. Wpadaj na Instagrama, lajkuj, subskrybuj. Wszystkie linki do moich sociali znajdziesz w opisie filmu. Oczywiście widzimy się za tydzień przy następnej finansowej rozkminie. A tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.